Proszę Państwa, jesteśmy w Miejskim Ogrodzie Botanicznym w Zabrzu. W ubiegłym roku, stojąc w pobliżu trojeści krwistej, obiecaliśmy Państwu, że my tu jeszcze wrócimy. Zresztą każdy ogród o każdej porze roku jest dość ciekawy. No i teraz powiedzmy mamy koniec marca. No i po prostu zajrzeliśmy tutaj, żeby zobaczyć, jak ogród się rozwija. No przy okazji pokażemy to, czego zwiedzający zazwyczaj nie oglądają. Teraz już pojawiły się pierwsze kwiaty, mamy rośliny wczesnej wiosny. No, najgorsze w tym wszystkim jest to, że sam ogród dla zwiedzających będzie udostępniony dopiero od maja i to, co dzisiaj Państwu pokażemy, być może, a właściwie jest nawet na 80% pewne, że wtedy, kiedy ogród będzie otwarty, już nie będzie kwitło. Natomiast zakwitną pewne rośliny, których pączki teraz także możemy oglądać.
Dzień dobry Państwu. Zapraszamy wszystkich miłośników przyrody i roślin do Miejskiego Ogrodu Botanicznego w Zabrzu. Śladem minionego roku postaraliśmy się otworzyć dla Państwa już ogród w kwietniowe weekendy pod warunkiem dobrej pogody i dobrego stanu nawierzchni alejek. Niestety szklarnia, w której się teraz znajdujemy, jeszcze nie może być udostępniona zwiedzającym z powodu chłodu, które może potencjalnie do niej wnikać przez otwarte drzwi. Ogród będzie czynny w soboty i w niedzielę od godziny 10 do godziny 18 i przed każdym weekendem będziemy dla Państwa zamieszczać informacje na temat otwarcia ogrodu.
Na naszej stronie internetowej www.mop-zabrze.pl i prosimy również o śledzenie naszego profilu na Facebooku. Równolegle tam też Państwo znajdą informacje.
Zaczynamy poznawanie bohaterów tej wiosny. Na początku roślina, która kwitnie w tej chwili i tak na początku może nam się wydawać, że to chyba jakiś wrzos i coś nam się pomyliło. Otóż na wiosnę kwitnie gatunek roślin z rodziny wrzosowatych, dokładniej są to wrzośce, które właśnie teraz mają swój sezon kwitnienia. Tutejszy gatunek nazywa się Erica vagans, wrzosiec rozpierzchły. O tej porze roku najbardziej rzucają się w oczy rośliny cebulowe. Kwitną teraz tylko dlatego, żeby zdążyć, zanim drzewa pokryją się liśćmi. Teraz są, jakby to powiedzieć, najbardziej widoczne dla zapylaczy. Zresztą spora ich rzesza się tutaj kręci. My oglądamy w tej chwili krokusy, no oczywiście o tej porze roku również. Jeździ się na krokusy do Doliny Chochołowskiej, w ogólności w Tatry jest to sztandarowy gatunek tamtejszej flory, szafran spiski, Crocus cepuensis. To, co tutaj widzimy, jest szafranem wiosennym, Crocus vernalis. No, chciałbym tylko trochę Państwa zmartwić. Otóż ostatnie badania wykazują, że nasz gatunek jest tylko odmianą tego gatunku. Jak się sprawy rozwiną w nieodległej przyszłości, trudno teraz wyrokować. Spory pomiędzy botanikami trwają. Chciałbym tylko wspomnieć, że tutaj krokusy są białe, są fioletowe, są żółte, są w pośrednich barwach. Wszystko są to odmiany tego samego gatunku. Nawet te gatunki są w tej chwili dość powszechnie, czy te odmiany są dość powszechnie uprawiane także po ogródkach przydomowych. Krokusom towarzyszy mały, taki niebieskawy drobiazg o drobnych rzeczywiście kwiatkach. Jest to cebulica syberyjska. Gatunek rzadko uprawiany także po ogródkach przydomowych. Kolejnym ciekawym gatunkiem, który kwitnie o tej porze roku, a w maju może go już nie być, jest ciemiernik. Dokładniej ciemiernik ogrodowy Helleborus Hybridus. Co to oznacza? Oznacza to, że mamy tutaj do czynienia z bandą bękartów. Gatunek powstał w wyniku krzyżowania różnych dzikich roślin, które w efekcie dały taką zadziwiającą mieszankę kolorystyczną o kwiatach czy to zielonkawych, czy to żółtych, czy też właśnie fioletowych z zielonkawymi żyłkami. Teraz one już tak jakby próbowały przekwitać, czy też są w pełni rozwoju i dlatego kwiatki są skierowane w dół, no aby ewentualnie krasnoludki mogły podziwiać ich urodę. No my jednak, aby Państwu pokazać pewne cechy tych kwiatów, poodwracamy co po niektóre i przyjrzymy im się z bliska. Kolejnym geofitem cebulowym, który można zobaczyć w tutejszym ogrodzie, jest śnieżnik Chionodoxa. Także nie będziemy wnikać, co to za gatunek dokładnie, dlatego że także jest to efekt wieloletniej pracy licznych pokoleń ogrodników, którzy krzyżowali co tylko się dało, aby uzyskać taki efekt. Kolejna grupa roślin, których zwiedzający w pełni kwitnienia nie zobaczą. Fioletowy śnieżnik, biała puszkinia. Z tym, że w przypadku puszkinii mam wątpliwości, czy to aby na pewno na cześć tego Puszkina, którego wszyscy znają jako poetę, może jakiś inny Puszkin. A poza tym mamy tutaj również kosaćce w dwóch odmianach, ale obydwa należą do gatunku kosaciec żyłkowany. No i proszę Państwa, kolejny ciekawy gatunek, jak my to mówimy na bioforum, w stanie zejściowym. Roślina nazywa się rannik, Eranthis hyemalis. Sama nazwa wskazuje, kiedy uwielbia kwitnąć. Otóż jak jest dobra pogoda, to nawet w styczniu, w lutym często, w marcu zdecydowanie. Teraz już kończy swoje kwitnienie. Ostatnie kwiatki jeszcze można zobaczyć, ale w stanie, jakby to powiedzieć, bardzo niedbałym.
Końcówka jeszcze jest kwitnącego czarnego. Tak? Aha. Końcówka. To już właściwie w tym tygodniu już jest taki, można powiedzieć, lekko przekwitły.
No i tak, proszę Państwa, wędrując po ogrodzie, gdzie większości liści jeszcze nie ma, drzewa są po prostu dość smętne, no, jak są niektórzy mówią, właśnie dlatego zwiedzających się nie wpuszcza, dotarliśmy do miejsca, gdzie rośnie pewien gatunek, o którym można by powiedzieć, że to siłaczka flory polskiej. Wierzba, w tym wypadku wierzba biała, odmiana płacząca, jak widzimy, sponiewierana, sterana życiem.
Połamana, ale mimo wszystko ciągle gdzieś tam wypuszcza sobie nowe gałązki i za każdym razem wygląda po prostu malowniczo i pięknie, chociaż tu i ówdzie grzyby trawią, duże huby, drobne huby. W każdym bądź razie można by powiedzieć wierzba żywicielka. I proszę Państwa, zwiedzamy dalszy i dalej ogród botaniczny. Do tej pory oglądaliśmy sobie teren położony na zewnątrz. Oczywiście coś tam kwitnie, drzewa dopiero próbują się zielenić, niektóre nawet ociągają się z tym tak bardzo, jak tylko jest to możliwe. Natomiast teraz weszliśmy w zupełnie inny klimat. Zwiedzamy tutejsze cieplarnie. Bywają one udostępniane zwiedzającym, ale bardzo rzadko i z zachowaniem dużej dozy ostrożności, dlatego że jest tutaj po prostu ciasno, jest tutaj duszno, różne rzeczy mogą się ludziom przytrafiać, że już nie wspomnę o tym, że bywają gatunki lokalnie niebezpieczne i no, w związku z tym no, z typowego powodu bezpieczeństwa unika się tutaj większych grup zwiedzających. Oczywiście cieplarnie pełnią rolę takiej, nazwijmy to, arki zielonej, gdzie pewne gatunki się przechowuje na lepsze czasy. No, wszyscy liczą na to, że za 5, 10, no może 15 lat będzie możliwość pokazywania tych roślin w o wiele bezpieczniejszych warunkach dla nich samych, tudzież dla zwiedzających. W cieplarniach znajduje się bardzo wiele interesujących gatunków roślin. Nie będę w stanie o wszystkich czegokolwiek sensownego powiedzieć, dlatego wybraliśmy tylko kilku, no może kilkunastu bohaterów, o których coś wiem. Zacznijmy od tej rośliny, którą zapewne wszyscy dobrze znają. To uprawiany w wielu domach ficus benjamina. Ficus benjamina należy do roślin, czy w ogóle wszystkie fikusy zasadniczo należą do roślin bardzo wytrzymałych. Jest nawet takie malajskie przysłowie, też no może odnoszące się do ich warunków klimatycznych, bo u nas prawdopodobnie nie do końca działa, ale to przysłowie mówi: jeżeli zamordowałeś fikusa, musiało ci na tym bardzo zależeć. Czyli roślina bardzo wytrzymała na wszystkie możliwe niekorzystne warunki środowiska. Ale przyjrzyjmy się, co z małej roślinki, którą mamy w doniczkach, potrafi wyrosnąć. To jest też fikus benjamina. Został oczywiście przycięty, ponieważ dach jest za blisko.
Spójrzmy na kolejną wysoką roślinę. No, na pierwszy rzut oka może nam się wydawać, że jest to modrzew. Zresztą pierwsze moje wrażenie takie było, kiedy spotkaliśmy się tutaj prawie tydzień temu. Zostałem uświadomiony, że to jednak gatunek szparaga, czyli asparagus. No i poszperałem troszkę w sieci i wyszło mi, że jest to szparag modrzewiowaty, który jest charakterystyczny dla flory bardzo specyficznego obszaru, o którym być może Państwo nie słyszeli. Ów obszar geograficzny nazywa się Makaronezja i zapewne niektórzy z naszych widzów tam byli, bo teraz to już nie problem się tam dostać, ale nie wiedzą, że akurat właśnie tam byli. Otóż cóż to jest Makaronezja? Otóż to po prostu Canary Island, czyli Wyspy Kanaryjskie, Wyspy Zielonego Przylądka oraz Azory i kilka pomniejszych wulkanicznych wysepek w sąsiedztwie. No i proszę Państwa, teraz pokażemy po kolei dwa gatunki, które każdy w domu posiada, aczkolwiek nie zawsze zdaje sobie sprawę tego, jak to wygląda. Aczkolwiek to, co tutaj pokazuję, przerasta znacznie mnie, już można kupić nawet w stanie zielonym do uprawy na domowym parapecie. To po prostu laur szlachetny, czyli po prostu bobkowe liście. Kolejna roślina przyprawowa, którą znamy pod postacią kuleczek suszonych barwy białej, czerwonej, przede wszystkim oczywiście czarnej, no i zielonej w formie marynowanej. To po prostu pieprz czarny. Tak wygląda sobie jako rosnące ziele. Oczywiście jest to liana i ona zapewne w najbliższym czasie zacznie się gdzieś wspinać po okolicznej tutaj roślinności. No a skąd się biorą rodzaje kuleczek? Otóż białe to jest po prostu wysuszony owoc w stanie takim sobie średnio dojrzałym. Czarny pieprz to jest zielony, tak wysuszony, że właśnie poczerniał. Zielony oczywiście, kiedy taki niedojrzały owoc jest pakowany po prostu do jakiejś tam zalewy. No i czerwony, kiedy owoc jest na tyle dojrzały, że właśnie tak wygląda, bo taka jest jego natura. Spacerując po cieplarniach, trzeba od czasu do czasu zauważyć gatunki naprawdę unikatowe, gatunki, które nawet na świecie występują bardzo rzadko. Tutaj mamy do czynienia z liściokwiatem. Jest to gatunek z rodziny wilczomleczowatych, aczkolwiek nie mam śmiałości sprawdzać, czy posiada mleczko, ponieważ nie wszystkie gatunki tej rodziny mleczko wydzielają. No i udało mi się ustalić, że jeden z gatunków, prawdopodobnie ten, ale nazwy dokładniej nie pomnę, więc nie chciałbym wprowadzać Państwa w błąd. Rośnie sobie na przykład jako endemit na Jamajce. No i po prostu Jest, bo jest, jak to mówią, jest gatunkiem ginącym. Tutaj znalazł swoistą przystań. Jeśli gdziekolwiek w świecie wyginie, ten być może ocaleje i da początek nowej populacji tego gatunku, tego przedstawicieli tego rodzaju. W sumie w ramach tego rodzaju jest podobno 600 gatunków, a najbardziej charakterystyczną cechą jest to, że wytwarzają kwiaty na brzegach blaszek liściowych. I tą osobliwość proponuję sobie dokładnie obejrzeć. Oglądamy teraz bardzo niebezpieczną część tutejszej ekspozycji, czyli kaktusiarnię. Rośliny obdarzone kolcami, nierzadko bardzo zadzierżystymi. Na przykład ten tutaj gatunek, nie udało mi się go dokładnie ustalić jego nazwy, nawet nie miałem śmiałości odgarniać, czy gdzieś tutaj tabliczka z nazwą jest. No, wstępnie wyszło mi, że rodzaj Cylindropuntia, ewentualnie po prostu opuncja w szerokim, dawnym tego tak słowa ujęciu. Co tu jest takiego groźnego? Otóż te kolce są zadzierżyste, mocno zadzierżyste, wyglądają po prostu jak harpuny. Jak taki wbije nam się w ciało, to praktycznie zawsze jest pożądana interwencja chirurga, aby nam taki kolec usunął. A zatem, będąc tutaj, trzeba do wielu gatunków, a już szczególnie do tak najeżonych, podchodzić, jak to powiadają w słynnej piosence typu Bal na Gnojnej, z szacunkiem, bo się może skończyć źle. No i teraz, proszę Państwa, prawdziwe opuncje, które kojarzymy z tym rodzajem, czyli kaktusy o płaskich pędach liściowych, aczkolwiek są i takie, które mają je owalne. Również zwracam uwagę na to, że ten gatunek ma tutaj akurat owoce. Pewien gatunek tego rodzaju to jest słynna figa indyjska, którą można jadać. Cóż można o tym więcej ciekawego powiedzieć? A więc zacznijmy od pierwszego ciekawego faktu. Otóż na pewno znają Państwo film Kawalerowicza Quo Vadis, gdzie w końcowej scenie po prostu ścigający dopadli byli Nerona, a on wczołgał się, czy wyczołgiwał się, czy też wywlekli go, bo nie miałem śmiałości dokładnie oglądać, spod żywopłotu opuncji. No wiadomo, w jakich czasach rządził cesarz Neron. No i niestety Kawalerowicz zapewne nie wiedział, że opuncja do Europy mogła trafić najwcześniej po 1492 roku. To tylko taki drobny szczegół. No i kolejna sprawa, te owoce. Otóż Są one oczywiście jadalne, spotykamy je w różnych potrawach, sokach na przykład. Nazywane bywają figą indyjską. Otóż z dzieciństwa pamiętam taką fajną książkę, chyba nawet jako lektura szkolna występowała, to się nazywało Z panem Biegankiem w Abisynii. I owóż na kartach tej książki można było przeczytać, że zostali właśnie poczęstowani owocami tejże figi indyjskiej, zjedli je tak po prostu ze skórką, potem mieli jakieś nieprzyjemności, oczywiście przeżyli, bo książka powstała znacznie później po tej wizycie. No ale chodzi o to, że trzeba dokładnie obierać ze skórki, ponieważ jest ona pokryta bardzo drobnymi kolcami. No i kolejna sytuacja ciekawa. Tutaj mamy owocujący gatunek kaktusa, rodzaj Mammillaria. Oczywiście nie będziemy wnikać dokładnie, któryż to gatunek. Zresztą jak mówią tutaj nawet tutejsi pracownicy, niewielu jest w Polsce specjalistów, którzy by to potrafiło naprawdę dokładnie oznaczyć. A ja nie lubię, powiedzmy, mnożyć, jak my to mówimy, kościołów pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w Chrzanowie, czyli podać błędną informację, która później będzie się pałętać po gdzieś sieci i wielokrotnie powtarzana, chociaż, jak mówimy, nieprawdziwa. Lepiej poprzestać na podstawowej informacji. Mammillaria pięknie owocująca. No i proponuję zwrócić uwagę na prawdziwe kolczaste monstrum, które tutaj występuje w większej ilości. To osławiony fotel teściowej. Wśród roślin, które uwielbiają tak na wszelki wypadek magazynować w sobie dużo wody, znajdują się także takie, które nie są kaktusami. Na przykład mamy tutaj przedstawiciela rodziny przypołudnikowatych, którego nawet kwiat wygląda tak, jakby jakiś podbiał, mniszek, przynajmniej coś z rodziny złożonych. Prawidłowo ta rodzina nazywa się przypołudnikowate, a bohater naszej akcji ma tak trudną nazwę, że pozwolę sobie wziąć karteczkę i przeczytać, że jest to Glossiphyllum nelli i należy do rodziny Aizoaceae. Zdążyłem się dowiedzieć, że występuje w południowej Afryce, w RPA, w krainie Karoo i tam sobie po prostu egzystuje. Polskiej nazwy nie posiada, bo i po co, skoro Afrykańczyk na naszej ziemi. Proszę Państwa, zazwyczaj pewną osobliwością cieplarni jest to, że mamy tutaj gatunki roślin, nazwijmy to mięsożernych. No, trudno mówić o owadożernych, jako że każde mięsko, które trafi na liść takiej rośliny czy inną, mniej lub bardziej przemyślną pułapkę, bywa trawione sokami.
Skąd się w ogóle wzięła taka mięsożerność u roślin? No to dlatego, że rosną zwykle na takich miejscach, które są ubogie w związki azotu, no a azot jest niezbędny dla rozwoju i skądś go pozyskiwać trzeba. Mamy tutaj amerykańską kapturnicę, ale dość ciekawy gatunek występuje tutaj sobie na prawo od kapturnicy. Owóż mamy na pieńku prawdziwą rosiczkę i u dołu roślinę, którą można by nazwać fałszywą rosiczką, ale tak naprawdę jest to północnoamerykańska muchołówka, która ma na końcu blaszki liściowej takie właśnie jakby zatrzask, który łapie owady. Owóż w konwencji fałszywego kadru, a mówiliśmy to na przykładzie opuncji, tutaj również mamy do czynienia z pewnym fałszywym kadrem. Otóż w filmie Pszczółka Maja pojawia się sytuacja, gdzie jakaś rosiczka ośmieliła się złapać gucia i całe towarzystwo tegoż gucia uwalniało, żeby rosiczka się nie pożywiła. Rzecz w tym, że zamiast rosiczki pokazano właśnie amerykańską muchołówkę, która złapała sobie po prostu na tą właśnie potrzask gucia. Oczywiście pszczoła na coś takiego nie da się złapać, więc tutaj już mamy licencję poetyka, a kolejnym fałszywym kadrem, pomijając nazwę, jest to, że akcja powieści pierwotnie dzieje się gdzieś w Europie, no a ta roślina w stanie dzikim w Europie nigdzie nie występuje, no ale skoro film był kręcony w Ameryce, no to wszystko jasne. No i na lewo od kapturnicy mamy jeszcze jedną rosiczkę, ona tutaj może lepiej nam wygląda, a z tyłu kwitnącego tłustosza. Jego liście akurat działają jak po prostu lep na muchy, czyli na dużej powierzchni, no trzeba się przykleić, będąc drobnym owadem i tym sposobem zostać pożartym.
Również jak w poprzednim roku będziemy przygotowywać dla Państwa atrakcje o charakterze imprez plenerowych, które będą miały miejsce na terenie Ogrodu Botanicznego. Będą to atrakcje zarówno dla dorosłych, jak i dla najmłodszych i każdorazowo też przed wydarzeniami będziemy zamieszczać informacje na naszej stronie internetowej i na profilu na Facebooku. Także bardzo zachęcamy do śledzenia informacji, które zamieszczamy i zachęcamy również do odwiedzin Miejskiego Ogrodu Botanicznego w Zabrzu.
Program finansowany jest przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.